Wierni modlili się u stóp Matki Bożej Odpust Szkaplerzny w Zawadzie, jak podkreślał prowincjał Ojców Redemptorystów ojciec Janusz Sok podczas uroczystej sumy, to także święto wszystkich parafian i pielgrzymów. Zaznaczył również istotę tego podniosłego wydarzenia.
Szkaplerz nosili go królowie, nosili papieże, nosili miliony ludzi i ciągle, mimo że czasy się zmieniają, wieki mijają, a jednak ludzie na nowo odkrywają piękno, znaczenie, siłę tego nabożeństwa, tego medalika lub gdy wygląda inaczej, jako pewne tkaniny, jedna na plecach, bo tam nasze trudy życia i te dwie z przodu na sercu, lub medalik, jak powiedziałem, ciągle szukają, no właśnie, czego? Matka Boża obiecała przed wiekami i potem jeszcze wielokrotnie to ponawiała, choćby wspomniał już ksiądz proboszcz, XIII wiek, ale później jedna z tajemnic fatimskich, ciągle Matka Boża jakby nas namawia, jakby nas nawet prosi. Uwierzcie, chcę wam pomóc. Tym jest szkaplerz. Matka Boża obiecała, że ci, którzy będą szkaplerz nosić, nie tylko nosić, ale będą ją naśladować w zaufaniu Panu Bogu, w zasłuchaniu, w czynieniu dobra, bo tym jest szkaplerz, naśladowaniem Maryi. Matka Boża wyprosi im uchronienie od ognia piekielnego i wyprowadzenie z czyśćca.
Wierni, którzy przybyli na Zawadzkie Wzgórze z okazji Święta Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel, mogli przyjąć Szkaplerz Święty przed cudownym obrazem Matki Bożej Zawadzkiej po każdym nabożeństwie. Tradycyjnie poświęcono również pojazdy.